F E M w STEM. Dlaczego dziewczyny idą do nauki? Niniejszym z przytupem otwieramy cykl podcastów F E M w STEM. O kobietach w nauce, czy też o kobietach nauki. Będziemy przepytywać młode naukowczynie, co je podkusiło, żeby robić karierę na uczelniach. I do tego w naukach STEM, czyli, bo to się kryje pod tym angielskim akronimem Science, Technology, Engineering, Mathematics. Będziemy zatem rozmawiać z wymiataczkami w szeroko pojętych naukach ścisłych. I łopanie, jakie to będą rozmowy o tym, jak dziewczyny przełamują bariery i stereotypy i jak osiągają sukcesy w swoich dziedzinach, jakie lekcje wyciągają z porażek, jak uodporniają się na trudności i co robią w wolnym czasie i czy mają jakiś sekretny przepis na stanie się kolejną Marią Skłodowską-Curie. A wszystko to w ramach akcji Dziewczyny do Nauki Fundacji Perspektywy. Ja nazywam się Magda Gacyk i właśnie już za momencik będę miała przyjemność porozmawiać z profesor Martą Gmurek, najmłodszą profesorką na Politechnice Łódzkiej z Katedry Inżynierii Molekularnej. Niezwykle łebską i niezwykle skromną. Marta Gmurek robi fantastyczne rzeczy dla ochrony środowiska, znajduje nowe technologie dla oczyszczania wody z aktywnych biologicznie substancji. Zresztą posłuchajcie. Taki pejzaż. Pierwsza ćwiartka dwudziestego pierwszego stulecia. W dorosłość wkracza pokolenie Z, dorastają alfy. Świat wirtualny i realny roi się od influencerów, którzy zarabiają krocie, panosząc się w internecie z przedziwnymi czasami radami lub organizując na przykład wątpliwej proweniencji akcje, jak siedzenie godzinami w basenie z lodowatą wodą. Część uczestników challenge'u trafia do szpitala, ale jest fame i spływa kasa. I tadam! Badania Morning Consult pokazują, że ponad połowa młodziaków chciałaby w przyszłości zostać influencerami, a w Polsce według badań I Q S czterdzieści osiem procent dziewczynek marzy o ogromnych zasięgach na YouTubach, TikTokach czy Instagramach. Tak więc ekipa Fritza, bo o niej wspominałam mówiąc o lodowatym challenge'u, siedzi w zimnej wodzie, w basenie do utraty przytomności i tak zarabia na życie. Ale jest też profesor Marta Gmurek, która owszem zajmuje się zawodowo wodą, ale badaniem jej jakości, szczególnie pod kątem degradacji ksenobiotyków. My jeszcze w rozmowie rozszyfrujemy pole badawcze pani profesor, bo ta degradacja ksenobiotyków jest naprawdę fascynującym zagadnieniem, ale na początek zadam inne pytanie. Czy w świecie influ bycie naukowczynią wciąż brzmi dumnie? Profesor Marta Gmurek.
Dzień dobry. No, przyznam się szczerze, nigdy nad tym się nie zastanawiałam. Wydaje mi się, że świat jest teraz tak otwarty, że zarówno jest miejsce dla influencerów, jak i dla badaczek. Kobiet jest na tyle dużo, które są zafascynowane nauką, że tych kobiet w nauce będzie coraz więcej i mam nadzieję, że będzie coraz więcej kobiet influencerek nauki. O.
Też pomyślałam sobie, że właściwie można to zgrabnie połączyć. Ale teraz na chwilę cofnijmy się w czasie. Jest pani najmłodszą profesorką na Politechnice Łódzkiej, więc nie musimy się w czasie cofać za bardzo. O czym marzyła mała Martusia? Kim chciała zostać?
Ja się zastanawiałam zresztą jakby o karierze naukowej mojej już opowiadam od dłuższego czasu i prawda jest taka, że ja już od najmłodszych lat wiedziałam, że tą wodą czy ogólnie ochroną środowiska będę się zajmować. Może nie myślałam o tym, że będę profesorem, ale wiedziałam, że będę robić badania z zakresu ochrony środowiska i będę odkrywać to, co jeszcze jest nieodkryte. Przyznam się szczerze, już odkąd sięgam pamięcią, chyba pierwsze takie przebłyski mam z początku podstawówki, kiedy to już do mnie dochodziło, że ta ochrona kuli ziemskiej, te zasoby wodne czy zanieczyszczenia środowiska są na tyle istotne, że ja, która byłam mała, ale zawsze miałam wewnętrznie taki sprzeciw, chciałam temu zaradzić i myślę, że, że to skąd, stąd się wzięło.
A pamięta pani profesor jakieś pierwsze akcje czy pierwsze działania, które zbliżyły już do tego głównego kierunku, tego wektora, który sobie pani już tak wstępnie wytyczyła w podstawówce?
Pamiętam druga czy trzecia klasa podstawówki, brałam udział w jakimś konkursie plastycznym z trzema innymi koleżankami, gdzie właśnie stworzyłyśmy wielki rysunek, gdzie jedna część ziemi była szara, brudna, a druga część była kolorowa i to było w ogóle z, z języka angielskiego, więc jakieś tam motta właśnie typu, że musimy zmienić świat na lepsze. To już wtedy, natomiast później już takie bardziej poważne, pamiętam referat na chemii chyba w siódmej klasie podstawówki, gdzie mówiłam o kwaśnych deszczach i jak one wpływają na środowisko i wtedy dla mnie najbardziej interesujące było to, no co się dzieje później z tą wodą, która jest przez te kwaśne deszcze zanieczyszczona. Także zupełnie pamiętam, ten mój referat był od innej strony niż pani od chemii chciała. Dla mnie to było bardzo interesujące i jakby to już mówię, no to ja miałam wtedy czternaście lat, ten kierunek myślenia jakby się kiełkował.
Czyli wtedy pojawiło się to przekonanie, że badanie wody to jest właśnie to, co tygryski lubią najbardziej?
Wydaje mi się, że tak.
No i dochodzimy tu do clou programu, czyli do degradacji ksenobiotyków, zaawansowanego utleniania, procesów fotosensybilizacji. Co się za tym kryje i dlaczego jest to mega ważne dla naszego codziennego życia? Choć wcześniej pewnie nie myśleliśmy za dużo o ksenobiotykach, ba, nie wiedzieliśmy w ogóle, co to są ksenobiotyki.
Moja fascynacja wodą była wcześniej, natomiast naukowo zainteresowałam się po wykładach doktora Millera, który wytłumaczył nam dokładnie tajniki tych zaawansowanych technik i, i zaproponował mi pisanie pracy magisterskiej z fotosensybilizowanego utleniania. To, że ja chciałam oczyszczać wodę, to było jedno, natomiast zaproponowanie używania tej nowatorskiej wtedy techniki, która bazowała na zastosowaniu tlenu z powietrza i energii światła słonecznego do wytwarzania właśnie tego tlenu singletowego i usuwaniu tych groźnych zanieczyszczeń ze środowiska wodnego. To dla mnie to był wtedy taki game changer. To było tak fascynujące. I już samo połączenie tej metody i samo oczyszczanie wody, to, że prowadziliśmy to do poziomu takiego, że toksyczność była niska po, po oczyszczaniu, czyli jakby usunęliśmy wszystko to, co wydawało nam się groźne, ale również fakt tego, że zostały mi pokazane możliwości też rozwoju poza granicami Polski, bo ja już oczywiście po skończeniu tej pracy magisterskiej, ta praca magisterska została bardzo szybko opublikowana w dobrym czasopiśmie anglojęzycznym. Ja już wiedziałam wtedy, <laughs> pamiętam, że ja już doktorat będę robić na pewno, a jak już zrobię doktorat, to na pewno zostanę na uczelni i będę kontynuować te badania. Niestety właśnie podczas robienia przeze mnie doktoratu już na samej końcówce doktor Miller zmarł. To był mój pierwszy mentor, naprawdę taki, że, że nawet umierając już, bo miał raka trzustki i, i jakby od diagnozy do, do śmierci minęło pół roku. Ja pamiętam, że jeździłam do niego i on ze mną dyskutował tą moją pracę. Ręce mu się trzęsły, bo już szklanki nie mógł utrzymać, ale to był taki prawdziwy naukowiec z krwi i kości. On naprawdę do końca był tak tym pochłonięty, że tym mnie zaraził i, i zawsze chciałam być tego typu naukowcem, który, który z tej miłości do nauki, no nią żyje po prostu.
I to powiedzmy też nie jest nauka taka stricte abstrakcyjna, akademicka, bo to wszystko ma przełożenie na nasze życie, prawda? Te ksenobiotyki, bo to bo powinnyśmy może od tego zacząć, czym one są i dlaczego trzeba tę wodę oczyszczać.
Ksenobiotyki są to substancje pochodzenia antropogenicznego, czyli ludzie to wytworzyli, to się naturalnie w środowisku nie, nie znajduje, a więc to są nowe substancje chemiczne, które w wyniku właśnie działalności człowieka przedostają się do systemów wodnych, czyli to są wszystkie farmaceutyki, wszystkie środki powierzchniowo czynne, wszystkie dodatki do żywności, hormony sztuczne oczywiście. Więc to jest wszystko to, co nam się wydaje i nie myślimy w, w, na co dzień, co się z tym później dzieje. Natomiast to są związki, które nie są usuwane w oczyszczalniach ścieków, bo nie są biodegradowalne, w związku z tym one sobie przechodzą przez oczyszczalnię ścieków i są spuszczane do rzek, później tak naprawdę są pobierane, przechodzą przez stację uzdatniania wody i bardzo <laughs> często trafiają z powrotem do nas w szklance wody i my to pijemy.
Hmm.
I ja właśnie podczas swoich pierwszych badań pracowałam nad związkami, które się nazywają endocrine disrupting compounds, czyli to są związki czynnie hormonalnie. No to było już dziesięć lat temu ponad, ale dopiero wtedy się zaczęło mówić o tym, że na przykład dlaczego mężczyźni, mężczyznom rosną piersi, no bo to były związki, które na przykład <laughs> znajdowały się powszechnie w puszkach po piwie i one później dyfundowały do, do tego piwa. Mężczyźni to pili, w związku z tym mieli wysokie poziomy estrogenów. No i dlatego tak, no to samo dzieje się w środowisku wodnym z rybami, prawda?
I robiła im się ginekomastia.
W związku z tym problem narasta cały czas. No i my szukamy rozwiązań, żeby te związki szkodliwe usunąć ze środowiska wodnego i żebyśmy mogli spokojnie pić tą wodę bez myślenia, co tam w niej jest.
A kiedy patrzy pani profesor tak wstecz na tę Martusię, która chciała ratować planetę, to myśli pani sobie, o rany, ale byłam idealistką, a życie tutaj trochę jednak przydeptało ten mój idealizm. Czy myśli nadal pani, nie, jesteśmy w stanie to zrobić, mamy szansę?
Ja wiem, że byłam idealistką i, i moje plany oczywiście wtedy, że zbawię świat, były. Natomiast jeszcze myślę, że mam ten pierwiastek w sobie cały czas i gdzieś, no cały czas szukam tych metod, ale generalnie chyba nawet w życiu jestem idealistką, bo między innymi dlatego jestem osobą, która mówi głośno, że kobietom w nauce nie jest łatwo w Polsce i należy to zmienić. Tutaj to mnie pcha też do tego, żeby no, pokazywać przede wszystkim, że się da robić w Polsce karierę naukową przez młode kobiety, szczególnie w tym świecie nauk inżynieryjno-technicznych. No myślę, że idealistką zostanę zawsze.
Otwieramy internet, a tam pod hasłem Marta Gmurek mamy przede wszystkim, że nie tylko uznana i szanowana naukowczyni, ale że najmłodsza profesor na uczelni, gdzie pracuje. No to jak jest tą być tą najmłodszą, do tego kobietą, skoro wspomniałyśmy już o, o tym kobiecym aspekcie, trzeba posiadać arsenał tajnych środków, żeby sobie radzić w środowisku, no gdzie jednak dominują poważni wiekiem profesorowie płci męskiej.
Znaczy to ja tylko dodam, że w momencie, kiedy ja uzyskałam profesurę, to pobiłam również moją koleżankę, więc wcześniej też była najmłodsza pani profesor Annę Fabiańską, która jest z dziedziny informatyki i A I. No i no w informatyce jest trochę inaczej, natomiast ja, ja, ja się zajmuję inżynierią chemiczną, inżynierią środowiska. W tych takich inżynieryjnych rzeczywiście jest dużo mężczyzn, niewiele jest profesorek. No i trzeba się hmm, ubrać w grubą skórę. Naprawdę trzeba mocno pracować na to. Zresztą można to zobaczyć na, na moich, na moich profilach y, naukowych, gdzie moja kariera naukowa wystrzeliła tak naprawdę w momencie, kiedy wyjechałam z Polski, co się zbiegło z tym, jak urodziłam pierwszą córkę. Dzięki ogromnemu wsparciu mojego męża ja cały czas pracowałam naukowo. Szybko wróciłam po macierzyńskim, ale będąc za granicą, tą karierę naukową robiło mi się lepiej, szybciej się rozwijałam.
No właśnie, karierę naukowczyni robi pani profesor z prędkością światła. Da się pogodzić pracę, dom, podróże, bo wiem, że lubi pani podróżować. Ma pani jakiś taki tajny sposób na pogodzenie tego wszystkiego, którym chciałaby się pani podzielić? Na przykład wstawanie o czwartej rano, śniadanie mistrzów, albo medytację przed snem, no jakiś life hack, czy po prostu do przodu, napieranie.
Ja uważam, że przede wszystkim najważniejsze dla kobiet nauki jest mieć wspierającego partnera. I nieważne, co byśmy nie robiły, jeżeli mamy tą osobę obok siebie, która wspiera. No mój mąż był pięć lat na wychowawczym. W tym czasie ja robiłam postdoki za granicą.
Cudownie.
No, on też się cieszył, bo spędziliśmy czas w Portugalii, później byliśmy w Niemczech i, i on sobie bardzo ceni ten czas, który z córkami spędził. Ja bez jego wsparcia nie mogłabym zrobić wiele. I on zawsze mi do tej pory powtarza, no musisz to zrobić, bo masz taką możliwość, ja ci pomogę i uważam, że naprawdę, nawet jakbym wstawała o tej czwartej, aczkolwiek ja jestem osobą, która później chodzi spać, czasami o czwartej chodzę spać, niż wstaję rano, ale bez wsparcia tutaj najbliższych ta kariera nie rozwinęła się by tak, jak się rozwinęła.
Mhm. No to jak się przebija te szklane sufity i nadkrusza akademickie wieże z kości słoniowej? Co poradziłaby pani młodym dziewczynom, które myślą o karierze naukowej, ale myślą z taką pewną nieśmiałością?
Przede wszystkim powiedziałabym to, że strach ma wielkie oczy. Tak naprawdę co nas nie zabije, to nas wzmocni. W związku z tym zawsze trzeba próbować, ale nie należy tego robić samemu. I oprócz wsparcia w rodzinie trzeba wybrać sobie takie środowisko, które wspomaga nas naukowo. Środowisko dobrych ludzi, którzy myślą tak samo i ten rozwój jest wtedy możliwy. Czyli na przykład jeżeli ktoś chce robić doktorat, to należy sobie wybrać naprawdę promotora, który był za granicą, wie, jak tą naukę międzynarodową robić, zyskał to doświadczenie, bo taka osoba ma otwarty umysł i dla tej osoby nie jest istotne, czy przyjdzie do niego dziewczyna, czy przyjdzie chłopak. On będzie patrzył na to, jak dana osoba pracuje. Jeżeli ta osoba będzie pracowała dobrze, to on będzie chciał inwestować w tą osobę i dzielić się swoją wiedzą. W związku z tym najważniejsze są osoby, z którymi będziemy pracować.
Czyli ktoś taki, kto będzie dmuchał w skrzydła, a nie podcinał pióra.
Tak.
A spotkała się pani profesor z takim podejściem? Nie, dziewczynko, nie uda ci się.
Spotkałam się kiedyś, spotykam się teraz, także to jest, wydaje mi się, że, że w każdym etapie kariery naukowej są takie osoby, które zamiast pomagać będą kładły kłody pod nogi, ale tak jak już powiedziałam, co nas nie zabije, to nas wzmocni. I jeżeli nie widzimy możliwości pracy z daną osobą, no przecież nie musimy z nią pracować, możemy szukać dalej. I naprawdę w Polsce są osoby, które chcą wspierać kobiety, chcą wspierać młodych naukowców, już nie tylko kobiety. I ja muszę przyznać, że dla mnie powrót do Polski był trudny. Wróciłam dwa lata temu. Ja wtedy byłam członkiem Akademii Młodych Uczonych Polskiej Akademii Nauk, gdzie tam było zbiorowisko właśnie wspaniałych młodych ludzi, którzy myśleli tak samo jak ja, z którymi rozmowy właśnie toczyły się o nauce, o sprawach naukowych. To mnie napędzało do tego, żeby pracować w Polsce. Powiedziałam, że są tacy ludzie, którzy myślą jak ja i, i chcą robić tą naukę na wysokim poziomie.
Czyli z pani profesor trochę taka Stasia Bozowska z Siłaczki, która wierzy w pracę u podstaw.
Trochę tak.
Ale co zrobić z takim fantem jak porażka? Albo zetknięcie się z kimś takim, no, nienastawionym przyjaźnie do naszych celów? No bo to chyba nieuniknione. Czy jest jakiś sposób na naradzenie sobie z różnymi niepowodzeniami?
Co do porażek, to niestety w nauce więcej mamy porażek niż sukcesów. O sukcesach się pisze, o porażkach się nie mówi i naprawdę za każdym naukowcem dobrym stoi milion porażek, tak samo jak za mną. W związku z tym ja mam więcej grantów, których nie dostałam, niż dostałam. To jest coś, do czego trzeba przywyknąć. To jest po prostu życie powszechne u nas, że tak jest. Także porażki, jeśli chodzi o zdobywanie funduszy, czy kolejne odrzucone papiery, to jest naprawdę coś naturalnego i nie należy się tym zrażać. Natomiast ci nieprzychylni ludzie Dla mnie najlepszy sposób jest po prostu rozmowa właśnie z kimś, kto albo ma takie same problemy i to jest taka grupa wsparcia, która mi powie: Marta, już daj spokój, nie ma sensu w tym gnić, szukaj dalej, będzie dobrze. Dlatego wydaje mi się, że, że właśnie program Dziewczyny do Nauki Perspektyw idealnie się w to wpisuje, że stworzy taką grupę wsparcia dla kobiet na wszystkich szczeblach kariery.
Takie kobiece naukowe plemię.
Tak, tak, tak. Pamiętam już, nie, że, że kiedyś przeprowadziłam, już nie pamiętam z kim, ale, ale taką rozmowę, że, że dziewczyna mi mówiła: słuchaj, my mamy, jest nas cztery, jak ktoś z nas pisze grant, to my siadamy przy winku i wtedy przez całą noc skupiamy się i trzepiemy ten grant, znajdujemy wszystkie dobre, mocne, złe strony i dyskutujemy w miłej atmosferze, po koleżeńsku. To jest taka grupa właśnie wsparcia. Mówię, Boże, idealnie, no wspaniale, żeby coś takiego stworzyć na skalę całej Polski. Więc wydaje mi się, że program Dziewczyny do Nauki to będzie takie miejsce właśnie.
Też mamy nadzieję. A co jeśli dopada zwątpienie? No bo chyba czasami dopada, kiedy myśli się, a może trzeba było pójść do biznesu i zarabiać duże pieniądze, a ja tutaj siedzę na tej uczelni i nie wychodzi mi to, co... To, to, to jaki wewnętrzny dialog toczy się tam gdzieś tam w duszy pani profesor?
Skłamałabym, jeśli nie mam raz w tygodniu takich myśli. To jest i, i, i to będzie zawsze. Natomiast znowu przychodzi na to wszystko mój mąż, który mi mówi: słuchaj, ty byś się nie nadawała do korporacji. Ty masz za duży kręgosłup moralny, jesteś za bardzo dociekliwa, ty byś się zanudziła w, w innej pracy. Rzeczywiście kariera naukowa pozwala na to, że nigdy nie jest nudno. Zawsze jest coś do odkrycia. Ja cały czas marzę właśnie o takiej enklawie, gdzie jest wszędzie super, pięknie, ładnie. Nikt nikomu nie przeszkadza i wszyscy się rozwijają. Zawsze sobie myślę, że <laughs> współpraca się opłaca, więc szukajmy takich osób, z którymi możemy współpracować i to później zaowocuje i otaczajmy się tymi dobrymi ludźmi, a ci, co nam nie sprzyjają, no to jest ich problem, nie nasz.
A kiedy myśli pani o inspiracjach, bo mówiła pani o, o swoim mentorze, ale czy jest oprócz y, takiej postaci, czy na przykład jakaś książka, która zapadła w duszę, która być może stała się drogowskazem?
Tak, ja jak byłam nastolatką, jak jeszcze byłam w podstawówce w każdym bądź razie, namiętnie czytałam dwie książki. Pierwsza książka to są Małe kobietki, Alcott.
Mhm.
No ta postawa tam i to właśnie pokazywanie wolności. I, i no to jest jakby, to mnie, to mnie zawsze pasjonowało. Ja już nie pamiętam, ile ja razy tą książkę przeczytałam i rzeczywiście, zwłaszcza że to były naprawdę zamierzchłe czasy, które tam są opisywane i było pokazane to wsparcie kobiet. No a druga <laughs> książka to jest Przeminęło z wiatrem Michela i tutaj z drugiej strony ta postawa Scarlett O'Hara, która mówi pre do przodu, pre do przodu, a jak mam problem, to pomyślę o tym jutro.
Mhm.
To jest to, co mnie ukształtowało, czyli chęć wspierania kobiet, a, a drugie to, że, że nie zrażam się tymi porażkami, chociaż jak mówiłam, tych porażek naprawdę jest bardzo dużo.
A kiedy myśli Pani o przyszłości i o przyszłości kobiet w nauce, to jaką przyszłość chciałaby Pani dla nich widzieć?
No wspaniałą oczywiście. Ja bym bardzo, bardzo chciała, żeby w polskiej nauce kobiety mogły się tak samo szybko rozwijać jak mężczyźni. Ja sobie zdaję z tego sprawę właśnie, że nie każda kobieta ma wspierającego partnera. I to nie powinno być obowiązkowe, że, że ta kobieta powinna mieć takie same możliwości jak ten mężczyzna, ale to nie tylko w świecie polskiej nauki, bo badania jasno pokazują, że mężczyźni są lepiej cytowani, łatwiej uzyskują granty. Co, co najgorsze, są lepiej oceniani przez kobiety, bo kobiety kobietom też krzywdę potrafią zrobić. W związku z tym ja dla następnych pokoleń naukowczyń mam nadzieję, że, że z tym nie będą musiały się borykać. Idealnie byłoby, jakby były wprowadzone jakieś dodatkowe możliwości wsparcia dla kobiet w nauce, bo badania profesora Kwieka jasno pokazują, że w tych naukach STEAM to potrzebujemy co najmniej stu lat, żeby tą równość osiągnąć.
To na koniec, pani profesor, czy jest jakieś motto, które pani towarzyszy przez lata?
Przez lata, to ja już mówiłam, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Naprawdę, naprawdę, jeżeli bo borykam się z, naprawdę z dużymi problemami czasami i sobie myślę, że nie, no jak już to pokonam, to już, to już naprawdę wyjdę z tego silniejsza i na każdej porażce e, e, można się nauczyć. To obrazuje takie moje motto właśnie, że, że co mnie nie zabije, to mnie wzmocni i można się nauczyć na każdej porażce.
Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. I drugie motto teraz dziewczyny do nauki. Pani profesor, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.
FEM w STEM. Dlaczego dziewczyny idą do nauki? Projekt Dziewczyny do nauki. Zachęcanie kobiet do kariery badawczej w naukach technicznych i ścisłych jest finansowany ze środków budżetu państwa przyznanych przez ministra nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki dwa – Popularyzacja nauki.